Cześć, z tej strony Szymon, witam na moim kanale. Na wstępie zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału, dzięki temu będziecie na bieżąco z moimi materiałami. Dziś witam w kolejnym cyklu Przeczytane z biblioteki i moją uwagę skupię na serii Ultimate X-Men, a dokładnie tomie numer dwa. Jest to komiks wydany przez Egmont w serii Marvel Classic w twardej oprawie. Tak prezentuje się grzbiet, tak tył. Ja ten komiks wypożyczyłem w Książnicy Beskidzkiej, w filii na osiedlu Kopernika przy ulicy Jesionowej w Bielsku-Białej. Jest tam bardzo dużo komiksów, między innymi pierwszy tom stamtąd wypożyczyłem, który już recenzowałem na moim kanale. W tej chwili mam jeszcze, mam jeszcze kilka innych komiksów, które planuję przeczytać i zrecenzować. Kilka już recenzji oczywiście jest. O czym jest ten komiks? Jest to bezpośrednia kontynuacja tomu pierwszego, gdzie mieliśmy takie stworzenie, zawiązanie się grupy, ich pierwsze przygody. Może jeszcze w ogóle taka krótka notka o twórcach, co za scenariusz w większości odpowiada Mark Millar, czasami w niektórych zeszytach wspomagany przez Chucka Austena. I mamy to, można powiedzieć, tak kilka historii z tym skupionych. Tutaj jeżeli chodzi o rysunki, to mamy różnych. Esad Ribić, Adam Kubert, którego bardzo, bardzo cenię, Chrisa Bachalo. No, z nim mam problem, niektóre jego kadry są rewelacyjne, ale nie zawsze. No i Kaare Andrews. Jak już wcześniej powiedziałem, jest to bezpośrednia kontynuacja tomu pierwszego, co jest bardzo fajna rzecz. Zaczynamy od tego, że jest takie przypomnienie, co wydarzyło się do tej pory, co jest bardzo, bardzo potrzebne w takich tomach, szczególnie jak czytasz tom drugi jakiś czas po pierwszym. Mamy do takich kilka historii, można powiedzieć, że oprócz tego głównego wątku, takiego poznawania nowych bohaterów, ich rozwoju, ich relacji, ich uczenia się wzajemnego, mamy takich kilka, powiedzmy, wątków dodatkowych. Pierwszy historia, pierwszy wątek skupia się na postaci Remego LeBeau, czyli Gambita. Dwuczęściowa historia, dość sympatyczna, bardzo fajnie można ją przeczytać, tak troszeczkę więcej dowiadujemy się o tym bohaterze. Liczę, że będzie o nim więcej. Następnie druga historia, to już zaczynamy mieć dużo bardziej skomplikowaną, taką ciekawą narrację. Przede wszystkim Charles Xavier próbuje wyjść do ludzi. Próbuje dotrzeć ze swoim przesłaniem dalej, ujawnić światu, że on, znaczy nie pamiętam już, czy on to powiedział, czy jest mutantem, czy nie, ale próbuje napisać coś w rodzaju eseju odnośnie tego, tego, że mutanci są naturalną koleją ewolucji i nie należy się ich bać. Oni chcą ogólnie rzecz biorąc dobrze. Przy okazji wyjawia pewne rzeczy, których były wątpliwe, pewne fakty, które troszeczkę zataił w pierwszym tomie Kolosusowi. Nie do końca się to jemu podoba. Niestety przeszłość Charlesa Xaviera okazuje się wcale nie taka różowa, jakby się wydawało od początku. Ponieważ Charles Xavier ma sporo grzeszków na sumieniu i troszeczkę w tym, o tym jest opowiedziane w tym komiksie. Oprócz grzeszków z przeszłości i próby, nazwijmy to, opowiedzenia społeczeństwie o tym, kim są X-Meni, do czego dążą, jak, jak się starają doprowadzić do, jak starają się generalnie pomagać. To właśnie jest ta sytuacja z tą przeszłością Charlesa Xaviera. Nie chcę tu mówić za dużo, ale wchodzimy, docieramy na wyspę Muir. Tam jest między innymi Moira McTaggart. No, zdarzają się sytuacje bardzo, bardzo kłopotliwe i w wyniku pewnego rodzaju działań, nie spoilując zbyt dużo, jeden z X-Menów zostaje dość poważnie ranny. Odbija się to bardzo dużą czkawką, jeżeli chodzi o tą, nazwijmy tą stronę społeczną, ponieważ to mieli być uczniowie przede wszystkim. To są cały czas nastolatki, młode dzieciaki, młodzi ludzie. Oni w tym mieli, w tej szkole Charlesa Xaviera mieli się uczyć, a nie od razu koniecznie być wielkimi wojownikami. I konsekwencją tego, do czego dąży Charles Xavier, do stworzenia tak naprawdę z X-Menów siły bojowej, młodocianej siły bojowej jest to, że jeden z uczniów no, jest dość bardzo ciężko ranny w wyniku działań, przez co zostaje zabrany ze szkoły. No i przeciwnicy, no, ogólnie mówiąc, Charlesa Xaviera i mutantów próbują go wykorzystać jako podpuchę, żeby złożyć pozew przeciwko X-Menom. Jest to dość ciekawe podejście i nie powiem wam, jak to się kończy, ale jest y, uzasadnione, że tak określę, ze strony rodziców. Z ciekawych rzeczy to takich, które mamy, to na przykład jest debiut Kitty Pryde. Pojawia się Kitty Pryde, która wskutek tego, co się stało z poprzednim uczniem, z, tym, z tą kontuzją, zostaje przyjęta do szkoły, ale ma całkowity zakaz korzystania, w, znaczy nie tyle korzystania z mocy, co uczestnictwa w akcjach takich militarnych, nazwijmy to ogólnie, X-Menów. Jednych z kolejnych ciekawych wątków jest to, że Beast, który miał problemy z akceptacją, rozstał się z Aurorą, czyli i no niestety poszukiwał, to jest dosyć istotne, pocieszenia w internecie, w jakimś portalu randkowym. To jest taka przestroga generalnie, że nigdy nie wiemy, kto siedzi po drugiej stronie i Beast no niestety musi się przekonać o tym na własnej skórze. Jak to jest problematyczna taka sytuacja. Ogólnie X-Meni uczestniczą w różnych zadaniach, próbują rozwiązywać takie kryzysy, pomagać ludziom, gdzie tylko się da. Pojawia się też wątek Phoenix. Coś, co w oryginalnych X-Menach było, to tu jest jakby szybciej. Ogólnie rzecz biorąc, czyta się to bardzo, bardzo dobrze. Na koniec mamy kilka, dosłownie kilka, dwa szkice takie, czy szkice okładki Adama Kuberta. Natomiast jeżeli chodzi o to, to można, yy, mam momentami wrażenie, że to jest takie przetworzenie troszeczkę mitologii X-Menów, czyli wydarzenia idą takie jak były. Mamy tutaj wykorzystanie tych samych wątków, jakby troszeczkę w innym ujęciu, przyspieszonych. Tak samo w tym samym, w tym samym momencie mniej więcej, w którym pojawia się w oryginale w latach osiemdziesiątych Moc Phoenix, w tym samym czasie co się pojawia Kitty Pryde. Też jest. Troszeczkę to jest zmienione. Czyta się to bardzo, bardzo dobrze. Są bardzo fajnie napisane relacje między postaciami. Charles Xavier jest odbrązowiony, nie jest już, znaczy jest bardziej już taki w odcieniach szarości, jest już taki krystalicznie czysty, krystalicznie biały. Postacie ewoluują, mają wątpliwości, mają swoje konflikty, nie każdy z, ka- z każdym w drużynie się zgadza, każdy ma swoje pragnienia, uczucia, chęci. Jest to naprawdę sprawnie napisany komiks. Komu mogę polecić to do przeczytania? No, każdemu, kto kończy, przeczytał pierwszą część, gdyż kontynuacja jak najbardziej jest zrozumiała, czytelna. Bohaterów przybywa, co jest zrozumiałe, ale przybywa ich bardzo, znaczy bardzo, stosunkowo powoli. To nie jest tak, że nagle dostajemy pięćdziesiąt nowych postaci, tylko po prostu mamy tą grupę, z którą się już poznaliśmy, one troszeczkę wyewoluowały i troszeczkę są, są w innym miejscu, ktoś nowy się pojawia. Czyta się to, tak jak już mówiłem, dobrze. Każdemu fanowi mutantów, czyli X-Menów, polecam do zapoznania się. Ja to przeczytałem przed chwilą, skończyłem, jestem bardzo zadowolony z lektury i jako bonus powiem, pokażę Wam, co, za co zabieram się w najbliższym momencie. To jest tom trzeci, też z Książnicy Beskidzkiej. Oba komiksy wypożyczyłem w bibliotece na osiedlu Kopernika przy ulicy Jesionowej. Zachęcam do odwiedzenia tej filii. Naprawdę mają fajne komiksy, jest co poczytać. To byłoby na tyle, tyle na dziś. Trzymajcie się, na razie, cześć.